Chciałem iść na rower, ale mam niespodziankę. Napompowałem do czterech barów i zanim się ubrałem. No i stało się. Pierwszy konflikt z mlekiem. Wsadziłem do wanny, co się okazało, że na szprychach wylatuje powietrze. Jest, tu będzie w mleku wszystko. No takie są uroki. Ble. O, udało się zlać do tego. Trzeba kupować taśmę do czarnych kół kontrastową. Dobrze. Opona zdjęta. Wszystko w mleku, wszystko w mleku. Teraz zobaczcie, tutaj mam wentyl. Tutaj się taśma kończy. Tutaj jest dziura od wentyla, a tu się taśma zaczyna. Tylko że jest problem, bo ta taśma gdzieś się zaczyna, gdzieś się podwinęło i zrobił się burchel. Tu kolejny problem. Taśma się przesunęła. Tu się zawinęła. I tu mi wpiernicza powietrze pod spód. Zdejmuję taśmę. Fajnie będzie się zdejmować. No nic, człowiek uczy się na błędach, nie? Tutaj elegancko widać, jak mi się taśma źle ułożyła, czego nie zauważyłem. Pod palcem nie było czuć, widzicie? Jak jest nierówno. Po prostu zjechała mi tutaj na środek. I dlatego powietrze mi spierdziela przez szprychę. Nie wystarczy.
Tyle zabrakło. Panowie w sklepie nie mieli taśmy do sprzedania, ale mogli mi nakleić taśmę bezpośrednio na obręcz. Skorzystałem z tej usługi, myślałem, że będzie lepiej. Przebijamy. Jest. Widzicie? Da się, da się. Gruby kaliber. Nie ma zmiłuj się. Mam jeszcze mleko. Nie będę wlewał tego, co było. Ale zanim to napompuję. Zobaczę, czy nigdzie nie schodzi. Myślałem, że to ja robię jakiś błąd, naklejając taśmę uszczelniającą, ale jednak serwis też tak może zrobić. Więc pomyślałem, że zaryzykuję, wlewając mleko. Zobaczę, czy to da radę uszczelnić. Strzykawką wlewam mleko, które było wcześniej już w oponie. Cały stary. Jeszcze tutaj z pięćdziesiątkę dolałem i się uspokoiło, nie syczy. Mniej więcej wyszło osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt mililitrów. Czyżby to był czyżyk? Niemożliwe, że się udało. Już czwarty raz, jakbym już zdjął, to bym założył już dętkę. Już siłki nie ma. No to wszystko. Źle naklejona taśma potrafi uprzykrzyć życie. Mam na dzisiaj chyba dość.